Na pytanie, dlaczego nie inwestujesz, znacząca większość respondentów z naszego badania odpowiedziała, że brak edukacji i świadomości tego, czym są inwestycje, jest tą główną przyczyną. To, co możemy zrobić, żeby wesprzeć ten proces i stymulować ten proces na polskim rynku, to jest zbudowanie i serwowanie klientom indywidualnym procesów ze wsparciem zarówno od strony doradcy klienta, jak i mechanizmów pozwalających na wprowadzenie i wciągnięcie klientów indywidualnych w świat inwestycji. Z pomocą przyjdą nam tutaj modele dystrybucji oparte o doradztwo inwestycyjne czy zarządzanie aktywami, które odciążą klienta od tego skomplikowanego procesu uczenia się krok po kroku, czym są inwestycje, jak do nich podejść i jak poruszać się w biegły sposób w tym bardzo rozległym uniwersum.